Chętnie Wam pokażę, jak zainstalować pakiet D H C P na serwer Ubuntu dwadzieścia dwa zero cztery. Po odpaleniu Ubuntu musimy wpisać komendę mm, apt pauza get spacja install spacja I S C pauza D H C P pauza serwer spacja minus y. Klikam Enter. Jak widzicie, już miałem pobrane wcześniej, więc zrobimy to szybko. Musimy potem poczekać. Aby sprawdzić, czy nam działa następnie ten serwer D H C P, musimy wpisać komendę systemctl spacja status spacja I S C pauza D H C P pauza serwer, czyli praktycznie to samo co wcześniej. Klikamy Enter. No jak widzicie, na razie nie mam jeszcze nic, e, skonfigurowanego. Aby wyjść, e, wyjść stąd, musimy kliknąć kontrol C. To tyle. Jeżeli wam pomogłem, to like oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.